Witam was na nowym odcinku na kanale Towarzyskie Gierki Dzisiaj będziemy grali w FNUF'a Fnuf 2 Five Nights at Freddy's 2 Reanimaged Mogę okay. lecimy Uwielbiam prażynki Okay. <sighs> ah. Hello, this is right. I'm probably the last person you want to hear from. I want you to know that I didn't mean to throw all this on your shoulders. There were just a few things that came up, and I just didn't have the time for the night shift didn't. anyway. a pity party will get you through your first time. Henry Jakiś samouczek. Eso.

Nie obchodzi pam pam pa pere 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 Będziesz cicho. OK, se podaś. dobra Jestem ogólnie cicho, bo się skupiam. I czemu jest ten dźwięk? Ja mam maskę. Nie, coś w Ktoś w las to... Okej, okay, a bo mi dobiera. Szczerze, tą grę można robić na słuch. Bo grałem pierwszą noc i oni, one są, oni są głośni. sam i to ostro. O! No o tym mówię. EZ! HA! No! Get out! Będę na czas świecić. Nie ma kija. W ogóle nie ma baterii w tej grze, to jest plus. Nie ma kija. Idź sodzik. Get out. GET OUT! GET OUT! Ja na niego, Ja na nią dalej świecę, tak Nie ma opcji, get out! Get out! Get out! Szybko jeszcze sprawdzę czy się nagrywa, nagrywa się Get out! Get out. Get out. O, to działa! Lol Trzecia M, dobra Ty no, to, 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 są szybkie No co jeszcze, że... Get out. Get out. Get out. Get. No, dwie firczenie na jednym okniu. Hm. Get out. O oh, nie, get out. Oh, nie. Get out. ściana do wentylacji Okej Rozumiem, ok. Dobra. znik. Gdzie oni znikł? Aha. Nie, kawę sobie nie masz tu nalać. Albo herbatki. Hmm, herbata. Až se po tym odcinku sobie pójdę jí zrobě herbata. I did it! To było, eee, cie. Myślałem, że trudniejsze. Szczerze, szczerze myślałem, że będzie trudniejsze. Łatwitkie. Łatwitkie było. Łatwe, super łatwe. Ez. Kinda. kinda. nawet już ez. Dobra. Mam nadzieję, że się film spodobał. Żegnam Was. Mam nadzieję, że się spodobała. Zaczynacie już subika i lajka. Ja Was żegnam nora! Jak to się woła?